Siema, witajcie po weekendzie, po długim weekendzie. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. My trochę jeździliśmy, zresztą jakieś tam przebitki wstawiałam. Co dalej? Lucy tu na mnie patrzy i mnie wybija z rytmu jak zawsze. Dalej, w tym tygodniu trochę inaczej, inne plany mamy, bo mój mąż ma urlop. Co prawda nie wyjeżdżamy nigdzie, bo, bo nie wyjeżdżamy, tak? Bo to I szkoda trochę kasy i, i tak jakoś się poukładało, że mm, wyciskamy wszystkie wizyty, wiecie, ile można, nie? Jak jest mój mąż i mam taką pomoc, gdzie nie muszę nosić dziewczyn, chociażby tutaj w domu po schodach, no to <laughs> z tego korzystam. E, mam jakieś takie właśnie plany wizytowe zaległe, to rehabilitację, to, e, to też chcemy trochę jeszcze po tych budowach pojeździć i tak, tak dużo będzie tego jeżdżenia, mimo tego, że nigdzie nie wyjeżdżamy. Mam nadzieję, że jakiś czas też na jakieś drobne przyjemności się znajdzie. E, to tak. E, patrzę, bo e, dwie rzeczy. Może ktoś Was zna jakiś dobry chleb bezglutenowy, bo trochę, jak wiecie, przechodzę na bezgluten. Tak, testuję. Zobaczymy, czy wytrzymamy, czy nie. Kupiłam ten. O, coś takiego. Jest po prostu twardy, jak się suchy, jak nie wiem co. Jakieś grzanki chyba z niego zrobimy. To raz, a dwa, tu jest plecak Lusi. Kupiliśmy Lusi plecak. Mm. Plecak króliczek. Kosztował chyba sto trzydzieści, około stu trzydziestu złotych, ale jest już taki porządny, duży, z ogonem tutaj. Z takimi o plecami. Tu z trzema kieszeniami, słuchajcie. I jest naprawdę całkiem spory. A, tu już Lusi, Lusi <laughs> ładowała, ładowała buty tutaj już. E, tu ma jeszcze jakieś dodatkowe kieszenie. No naprawdę plecak jest fajny. Już tak poważnie podchodzimy do tematu. Co prawda jeszcze został nam rok, a, tylko rok przedszkola już, bo już potem e, będzie mm, szkoła się zaczynała. E, ale tamten plecak, co miała, był naprawdę mały i do tego worek na kapcie i noszenie tego wszystkiego, dziesięć toreb. I dla mnie to było mało wygodne i, i pewnie dla pań w przedszkolu też. Mam nadzieję, że tutaj będzie trochę wygodniej, będzie wszystko w jednym miejscu. Tu jest druga kieszeń. Fajnie, bo tutaj się nam spokojnie zmieści tablet w oddzielnej kieszeni. E, tu jest jeszcze jedna kieszeń pod uszami. A, i tu są takie jakby kieszonki, wiecie. Na komórkę. No. Na różne inne dziwne rzeczy, to jakieś tam, no jak to, jak to w tych plecakach, nie? I tu też taka fajna jedna mała kieszonka organizacyjna. O, może tak pokażę tutaj takie też, więc fajnie. Plecak taki porządny już. Lusi przez pierwsze dwa dni, jak go kupiliśmy, nie ściągała go z pleców, więc chyba jej się podoba. No i tyle, słuchajcie. Dzisiaj mamy, dzisiaj mamy zaplanowaną rehabilitację w Radzyminie, więc też się streszczam. Ogarniamy się i lecimy z tym tematem, nie Lusia? Jest okej?
A ja tu mamy Asię. Asia ym, jest na wózeczku. Kamizelki jej nie zapinałam, ale dzięki temu, że ją tylko zarzuciłam, to mi z niego nie złazi i nie jest aż tak bardzo wygięta. Gramy cały czas z węża w międzyczasie. E, tutaj Lusia ze mną y, robi... Y, Lusia, y, zostaw ten chlebek, dziecko, bo on jest y, na grzanki. Nie, proszę tak nie robić. Chlebek jest na grzanki, nie wolno tak. Lusia się obraziła, ale ma na sobie nowe aparaciki, które testujemy. O, tutaj pokazuję. Tu jest jeden, tu jest drugi. No zobaczymy. Jeszcze nie podjęliśmy decyzji, ale może, może, może. No zobaczymy. A tutaj robię mięsko. Tak jak powiedziałam, będziemy mieć sporo wyjazdów, więc z rana sobie przygotowywuję mięso, chowam je do lodówki i nie wiem, czy na kanapki, czy do obiadu. Tutaj mam na dzisiaj do obiadu zrobioną pierś z kurczaka z papryką. A do tego będą jeszcze jakieś warzywka, może jakieś frytki, zobaczę, co tam nam się uda wyczarować. I tyle, słuchajcie. Ciasto jest z, z wczoraj, jest drożdżówa, jest jeszcze deser w lodówce, więc dzisiaj nic nie piekę. Skupiam się właśnie na, na obiadku.
Siemanko, witajcie ze strychu. Uciekłam przed, <laughs> przed wszystkimi. Nie, żartuję. Dziewczyny są zajęte na dole z moim mężem, w związku z tym, że on ma urlop, to jeździmy i tak mało nagrywam, bo w sumie nawet nie ma co. Bo załatwiamy różne, różne rzeczy, różne sprawy. I tak po prostu nam schodzą dni. No. Dzisiaj jeszcze dodatkowo byliśmy na mszy za mojego dziadka, e, więc też tak na szybko wróciliśmy z wymiany rurki i szybko właśnie na tą mszę. I tak wiecie, już jest dwudziesta, już trzeba ogarniać leki i tak dalej, a, a jeszcze mam trochę do zrobienia, ale nie o tym. Zamówiłam takie coś dla Lusi. Um, to są pieczątki do podpisywania ubrania. To sobie można spersonalizować. Zamówiłam to na Allegro, to kosztowało około czterdzieści do czterdziestu pięciu złotych. Wygląda to tak. Jest, o, ładnie takie pudełeczko zapakowane. Jest pieczątka. E, są tutaj, mm, to są takie paski do podpisywania jakichś tam bidonów chyba, czy jakichś piórników, czy czegoś tam. Boże, wyjęłam, teraz nie mogę tego rzucić. A tutaj E, na tej szpuleczce, chyba na, tak, chyba to jest to. Słuchajcie, nawet nie, nie rozpakowywałam tego, tylko tak zajrzałam. E, to jest chyba taka tasiemka, co by do czarnych ubrań. Wiecie, czarne ubranie przyklejamy i wtedy robimy stempelek na, na czarnym ubraniu. Przyklejamy taką białą tasiemkę i wtedy robimy stempelek. Może tak spróbuję wyjąć? No wyłaź. Co to jest? Tak z ciekawości, bo... Tak, to jest taka tasiemka. No ale jak to się przykleja? Może to się prasuje? Nie wiem. Nie wiem, nie czytałam, tak jak powiedziałam, nie czytałam jeszcze instrukcji, więc nie wiem, jak to się robi. Ale dobra. Na razie wytestujemy na jakiejś takiej koszulce, która nie jest już, wiecie... E, znaczy jest okej, tak? Ale nie jest jakaś super nowa. Jeja. No mocno trzeba ścisnąć. Ła. <laughs> Okej. No pieczątka jak, jak biurowa, nie? No i tutaj zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie. Żeby nie było, że coś tutaj jest. Zobaczcie, tutaj jest, o, taki napis, rozmiar i, i tyle. I przywalimy tą pieczątkę, zobaczymy, jak to. Tylko nie wiem, w którą to stronę, chyba w tą. To? Dobra. Więc oczywiście odwrotnie, no ale okej. <laughs> I mamy, mówię, do góry nogami zrobiłam, ale okej. Lusia S. I będzie miała podpisaną, podpisane ubrania. Myślę, że będzie łatwiej i paniom w przedszkolu, i e, no, no bo to wiecie, te e, dziewczynki mają podobne ubrania, więc nikt tego nie będzie pilnował, a tak to będzie miała. Dobra, jeszcze jedna. Żeby nie było, tutaj też nic nie ma. Okej. O. I coś takiego. Fajny, fajny bajer. E... O, zamykamy, chowamy do pudełeczka. Tylko to mi się teraz ten, no. O. Nawet fajny tak dla, dla dziecka.
Do zabawy, tak? Do, do podpisywania swoich rzeczy. No, słuchajcie, to tyle. Ja się z Wami żegnam. Składam sobie tutaj te ubrania. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego. I do zobaczenia. Pa!